Dzień dobry wszystkim i witajcie w Dzwonnicy Vendée. Dedykujemy ten film naszym drogim przyjaciołom, czcicielom Eucharystii. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ksiądz Gabriele Amorth, znany egzorcysta z diecezji rzymskiej, podzielił się wstrząsającymi objawieniami uzyskanymi podczas egzorcyzmów na temat mocy adoracji eucharystycznej. Te słowa, wydarte demonom, pokazują nam niezwykły wpływ obecności przed Najświętszym Sakramentem. Posłuchajmy tych zdań i zastanówmy się nad tajemnicą i mocą Jezusa w Eucharystii. On tam jest, ukryty w tym białym chlebie, ale nie jest ukryty przed nami. Widzimy go, a jego światło nas parzy. To jak ogień, którego nie możemy ugasić. Ten kawałek chleba to nie tylko chleb. To On, ten sam, który nas wypędził z nieba. Nienawidzimy go, ale nie możemy się zbliżyć. Każda minuta, którą spędzają przed nim, osłabia nas. Zmusza nas do ucieczki jak tchórzy. To miejsce, gdzie go adorują, jest pełne aniołów. Nie możemy tam wejść nawet z naszymi podstępami. Kiedy go adorują, on wzmacnia ich duszę i niszczy wszystko, co zrobiliśmy w ich życiu. Godzina święta napełnia światłem ich domy i rodziny. Nie możemy znieść tego światła, oślepia nas. Kiedy wynagradzają za bluźnierstwa i świętokradztwa, osłabiają nas bardziej niż mogą sobie wyobrazić. Jedna dobrze przeżyta godzina święta może zniszczyć lata naszej pracy. Nie róbcie tego, nie róbcie tego. Za każdym razem, gdy ktoś z was patrzy na niego z wiarą, otrzymujemy karę, która boli nas bardziej niż 1000 kajdan. Te małe grupy, które go adorują, są potężniejsze niż całe nasze armie. Adoracja za grzeszników pozbawia nas władzy nad nimi, okrywa ich swoją krwią i nie możemy ich dotknąć. Kiedy na niego patrzą, nic nie mówią, ale on działa w ich sercach. To niszczy nas od środka. Te słowa ukazują nam ogromną moc adoracji eucharystycznej. Każda minuta, którą spędzamy przed Najświętszym Sakramentem, nie tylko wzmacnia nasze dusze, ale także zwalcza siły zła. Jezus zawsze na nas czeka, żywy i obecny w Najświętszym Sakramencie. Na co czekasz, aby poświęcić Mu godzinę świętą i być świadkiem Jego przemieniającej mocy? To była Dzwonnica Vendée. Zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie. Do widzenia, drodzy wojownicy w Panu, i niech Bóg was błogosławi.